Ale woda spadła z pół metra.
Siedzi. Ale to taki...
22.
No. Chciałbym nawet. Może nie mieć. Ach, dłuższy przypon. A człowiek kurduplowaty. Oj.
I na spokojnej wodzie? Czy na granicy?
Na wyjściu. Na wyjściu, ale jak stoi tam mały, to dużego tam nie ma, nie?
No.
Duży wiadomo gdzie jest, po tamtej stronie.
No tak, i tam dużego, dużego złowisz na spinning, idąc z tamtej strony.
Nie, nikt z tamtej nie chodzi. Na spinning też z tej strony go złowisz. Dobra. Podebrać ci?
Nie był taki bardzo <laughs> mały.
Umiarowy był. Zaraz zobaczymy, czy mi z lenistwa się naplątało.
Naplątało tak, że będziesz do wody wchodził wtedy. No mogłem go szybciej <laughs> wyciągnąć, ale jak już mówiłeś, że już, jak już zmieniasz baterię, mówię, no dobra.
Dobra, dobra, teraz nie czaruj, że będzie moja wina. Po prostu tak bywa czasami, że spadnie i co zrobisz?
No wiem.
Tu też jest fajna bańka. One tu pływają. A co masz założone?
Fontaina, ale tego biało, takiego jasno-czarnego bez Bez odaptu koloru.
Nie, nie, no w środku jest jakiś kolor. W środku.
Biały.
Biały jest każdy. Tam tylko jest jedna wersja zielonego i pomarańczowego. A tak jest każdy wykonany tak samo, tylko w środku tułów pod antronem jest wykonany z jakiegoś koloru.
No to nie, no to jest jasny jakiś.
<laughs> Albo pomarańczowy, albo zielony.
Zielony.
La Fontaine to bardzo dobra mucha. Mówiłem, nawet jak nie oczkuję, to
Zaczepiłem? Tak.
tak. Ale spadło.
Padło. <laughs> Ale widzisz, to o pół listki. To jest ewidentne miejsce na streamera, no trzeba im kurwa łososiowym pociągnąć.
<laughs> No to rano trzeba to zrobić, nie? Tu jest duża ryba. No mówię ci, tu z tego dołka mi wyszedł 60. Tak go szacuję. Miałem go, wiesz, walnął w nimfę, ja tylko go przyciąłem, ale widziałem cały, wiesz, obrót cielska. To nie było, że wiesz, on majtnął głową czy coś, tylko po prostu się zgiął w pół, nie? I mucha wypadła. No to była spora ryba, no. Tylko nie wiem, czy jej nie zjedli, nie? Bo wiesz, przyjdą tacy jak ci dwaj miejscowi, dobrze wiedzą po co. A ja cały maj jeździłem i se tu łowiłem. W jednym miejscu wszystko, nie? No i też, że szliśmy po nich, mogli popłoszyć. Ja też mam założonego La Fontaina, ale z takim jaskrawym tułowiem i widocznie dzisiaj to nie odpowiada.
I zaraz taka piękna płań i kurwa nic nie zaoczkuje.
Nic, nic, martwa woda. Kucnął.
Dlatego chociaż malutki, ale chodźcie wyciągnąć.
Jaki malutki miarusek.
Malutki.
No,
Po takich rybach,
w porównaniu do tego z południa to tak.
dzisiejszych. A no, chodź.
Ale przydudnił, nie?
No.
Ale wziął na płytkiej wodzie, takiej wiesz, do kolan.
Stał sobie po prostu spokój, nikt nie szedł. Wie, że środek tygodnia. O, było gdzieś tam oczko. Szkurwa. Ejż to był ładniejszy i mucha mu została przez jebaną żyłkę w pysku. Bo ja wiedziałem, że on tam stoi. Bo już miałem go dwa razy. Krszku. Już taki mały. Siedzi, siedzi, siedzi. Takie małe, a takie waleczne. Po prostu.
Bym pomyślał, że 40. Mam cię wreszcie. Spadł. Co jest gra? Siedzi. Co to za ryby są? Kurna, spadł. Siedzi następny. Co za wariaty. No przecież nie jesteś taki duży. Dasz sobie siana? Bo naplątasz tutaj.
Siedzi, siedzi, siedzi. Nie mów, że ty taki duży jesteś, bo przecież... Pokaż się. Kurwa. Siedź. Co jest, wy na spidzie jesteście? Na spidzie jesteście? Że takie silne? Siedzi. Przestań ska. Jesteś tu jeszcze? Nie słyszę, co mówisz?
Przestały zbierać.
Ta, skończyło się.
Na wysokości pierwszej górki stoi na Dzisiaj wieczorem zajebiście duża ryba.
No mówiłem ci, że tu 60 jest, tu i tam pod drzewem. Kurwa mać. Dwa mi tak przyjebały, że oba zestawy mi kurwa urwały. Niewiarygodne, co tam się działo.
I kurwa zbierały jak skurwysyn. Złapałem dwa, dwa takie pseudoptaki fajne.
Mówiłem, że tu ładna ryba jest.
Ale pierwszy dał się spokojnie wyciągnąć, a drugi wypierdolił przy takiej świece, że pozamiatał całkowicie
Zobaczysz na filmie, jak mi chlapały. Jak będzie widać, bo na GoPro to za ciemno jest, wiesz? Bo GoPro ma super stabilizację, ale sobie kompletnie nie radzi w ciemności.
dynamiką i ciemnością.
No bo ta stabilizacja, wiesz, powoduje, że już sobie nie radzi. Ale tu też są duże klenie, wiesz?
Przy takiej skomplikowanej lince, to ona, wiesz, ona ma różne masy w różnych partiach, co nie? To już po ciemku sobie nie radzę z rzutami za bardzo.